To hej, zapraszamy na rozgrywkę W Pył Zwrot. Nie mylić zwrot w pył.
Pył zwrot. No mi już pomyliłeś.
Przepraszam bardzo ten, ale to też ta nazwa zawsze się myli i ten, ee, ale mam...
To człowiek W Pył Zwrot.
Tak, tak. No to co? Zapylamy. Kto rozpoczyna pierwszy?
To Grzegorz, proszę bardzo, zacznij.
Okej. No i ja bezpiecznie dobiorę kartę. Poczekam, co tam ty zagrasz.
Dobierasz kartę. Dobrze, to ja w takim razie zagram kartę.
Uuu. No, to ja robię zdecydowanie w pył w przód i przechodzę do ataku.
Pył w przód.
Tak, a może go obrócę jakoś tak, żeby wyglądał.
To trochę mi chyba źle powiedziałeś. Bo myśl...
Nie możesz zagrać tej karty niestety, bo jest ten, ten sam kolor.
Ale dobra, no to ile...
Załóżmy, że tego nie widziałem.
Dobrze, a to ile w takim razie jest kart w danym kolorze? Bo myślałem, że od jeden do czterech jest tylko...
Nie mam pojęcia.
Okej.
Nie mam pojęcia.
<laughs> No to dobrze, to gramy takim elementem, prawda, losowym. Nie będziemy wszystkiego analizować.
No właśnie, może za bardzo analizujemy rzeczy.
No ale my zawsze, Grzegorz, my zawsze.
No wiem, ostatnio było widać.
<laughs> Dobra. No, powiem tak. Jest kiepsko.
Bo jeśli teraz nic nie zagrasz, no to ja wezmę.
Ja wiem. No jest kiepsko, dobrze.
Okej. Czy ja teraz biorę ten, ten kwiat, on mi da punkty na koniec gry, a to sobie pszczółka, pyk, leci.
No, a ta karta wypada, tak? Dobrze.
I teraz ja mogę znowu zagrywać, ale ja zdecyduję, że sobie dobiorę kartę. Uuu.
Zaatakujemy? Znaczy, jeszcze nie.
Jeszcze nie. No, za osiem, no to aż kusi.
I dowódca, tak? Nie. Uuu.
No. Remis.
Co dalej?
Co, da, co dalej się stanie?
Kto pierwszy opuści kwiata? Za o wartości osiem.
No, ja dobiorę kartę, bo chcę o niego powalczyć.
Dobiorę kartę.
<laughs> Czyli nie ma. E, Okej, może jakaś druga walka cię skusi.
<laughs> Może nie.
O jednak. A jednak. <laughs> No to powiem szczerze, że ja... Yy...
Dobierasz.
O, to powiedziałeś. Aha.
Ale czekaj, nie, bo ty dopożyłeś, ja później i, i ty wygrywasz.
Tak, tak, to, tak, to, to, to powinno już od razu do mnie wziąć, tak?
Właśnie. Tak, właśnie.
To fajnie, że dostałem za darmo. Yy, no niestety nie mam tutaj yy, kolejnej żółtej pszczółki, czyli w moim ruchu dobiorę kartę. No i ty, ty dostaniesz.
Na tym. Teraz rozpatrujemy, tak?
Tak.
Czyli te usuwamy.
Tak. I tutaj dostajesz kartę za osiem. Yy, moim zdaniem warto było o nią powalczyć.
Dobrze. Ale może zakryję, żeby nie, nie myliło się.
Tak, żeby, żeby nie wiadomo kto.
I ja dobiorę kartę.
Tak. No ja też dobiorę kartę. Czy to jest?
Dobiorę zatem kartę.
Yy, czyli wyścig zbrojeń.
Jaki mamy limit kart na ręce?
Nie ma limitu, więc możemy mieć ile chcemy.
Nie ma limitu. Matko. No.
Dobiorę kartę.
Również dobiorę.
Dobiorę kartę.
Zagram.
Uuu. No to jest chyba ten moment.
A sobie pójdziemy tutaj. Cyk. Czyli remis.
Na ten moment tak.
To ja zagram przed sobą taką kartę.
Mhm.
Hmm.
<laughs> Uuu, dwa remisy.
U, tak, no. Dwa remisy, no.
Dobrze. To ja dobiorę kartę.
Ja bym się chciał tutaj dołożyć troszeczkę do tego remisu.
Dołożyć do remisu byś chciał.
Tak. Hmm.
Dobiorę kartę.
Okej, udało się. No i tutaj też bym się chciał dołożyć.
Tutaj też.
Tak, czyli tutaj to tak, znowu, znowu biorę.
Znowu dobierasz, no. Znaczy zabierasz. Ja powiem, że średnio. <laughs>
<laughs> O patrz, wszystko, wszystko biorę.
No nie. Fatalnie. Tutaj tak łatwo na blef nie idzie.
Znaczy, można blefować yy,
Okej.
troszeczkę.
Jeszcze tutaj nie znam tych mechanik stu procent. No.
Proszę bardzo. Jest remis.
I teraz jak dołożysz, to jest koniec gry, tak? Jakbyś dołożył.
Yy, jeżeli bym miał.
No tak, tak, ale jeżeli byś...
Albo, ale załóżmy, że nie chcę tego robić, żeby tak szybko nie skończyć rozgrywki, więc sobie dobiorę kartę.
No okej. Czy jak widzicie, gra może trwać dosłownie ile? pięć do dziesięciu minut?
Tak, może trwać pięćdziesiąt minut na dwie, a może trwać odrobinę dłużej.
<laughs> Dobrze, to ja dobiorę w takim razie.
Mhm, no ja też dobiorę. Uuu. Zaatakuję.
Nie tak miało być. <laughs>
<laughs> Czyli to zielony kolor, tak? Znaczy, bo, bo czasami możemy oszacować. O dobra, przeciwnik nie dołożył tam zielonego, czy coś takiego, ten, bo załóżmy...
Ale ja nie wiem, ile jest kart zielonych właśnie, nie?
No, ale patrz, ale zobacz.
Czy ile jest trójek na przykład zielonych?
A patrz, nie wiem, ale patrz, załóżmy, zagrałeś te dwie zielone, no dobra, czyli się nie wygrałeś tego remisu, to ja mogę teraz oszacować, że załóżmy nie masz zielonych na ręce.
Okej. Albo mieć czwórkę i to jest ryzyko.
No, no.
No pytanie, ile jest tych kart?
No tak. No.
Nie wiemy, nie sprawdzaliśmy teraz. Okej. No i co teraz, Grzegorz? Może się mi tutaj... <laughs> No nie, no muszę tak. Spróbuję.
Tak, czyli teraz ja to biorę.
No, niestety.
Yy, no to zaatakuję. Remis. <laughs> Dobiorę.
Ja też.
Nagram kartę.
Nie, nie mogę. Nie widziałeś? Nie widziałeś? Nie widziałeś tej karty? Nie mogę tego zrobić. Cofam.
Możemy zakończyć.
Yy, nie, bierzesz.
I teraz biorę.
Tak, bierzesz.
Tak.
Tak, nie widziałeś tej karty. No i teraz ty.
No teraz ja, tak.
To biorę. Nadal są remisy.
No właśnie widzę, same remisy. No dobrze.
Zagram kartę.
Ojajaj.
To to biorę.
Tak.
No i zakończę rozgrywkę.
No.
Bo została ostatnia y, karta zagrana.
To się kończy od razu w tym momencie?
Tak. Od razu to, co się tutaj liczy, to nie mamy.
Dobra. Aha, to już wypada wszystko.
Tak, to, to już całkowicie wypad robi.
Ojajaj. No to chyba, chyba wygrałeś. Możemy sprawdzić, ale to chyba jest formalność.
Tak. Tak, to chyba jest. E, jeszcze co, co tu miałeś ostatniego?
To jest karta, no, dowódcy, ale którego nie mogłem użyć, bo nie miałem żółtych, tak?
Aha, bo... O, tak, okej. Czy teraz po prostu bierzemy te wszystkie karty, które tutaj mamy?
No więc właśnie. O matko.
No, trochę dużo.
Dobrze, dziękuję. <laughs>
<laughs> A tylko policzę, żeby nie było, wiadomo, dla e, formalności.
Kalkulatora nie musimy wyciągać.
Czy teraz tak. Ja dostaję tyle punktów, ile jest tutaj na tych kwiatach. Gdybym miał jakieś kwiaty na ręce, one by dały minusowych punktów, ale żadnych tutaj nie mam.
Grzegorz musi się pochwalić.
Tak, muszę się pochwalić.
To, to po prostu dominacją.
Poczekaj, ile mamy tych punktów? trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery.
Teraz ucinamy odcinek i...
Tak, ucinamy od trzydzieści cztery. Piotr, ile ty masz punktów?
Grzegorz, proszę policz mi.
Yy, a to jest tylko siedem i osiem, czyli piętnaście do trzydziestu czterech. Ten.
Także no przegrałem z Kretesem. Grzegorz chyba się zaczyna odgrywać za wszystkie poprzednie.
Tak, zaczyna się. Nie, nie, bo poprzednie filmiki to ja przegrałem, yy, więc teraz tutaj yy, się wiadomo odcinam, tak.
Grzegorz, no można powiedzieć taki W Pył zwrot dla mnie.
Yy, tak, tak, tak.
<laughs>
<laughs> Zwrot. O, bardzo, bardzo dobry dowcip to na zakończenie. Yy, no i zaraz przejdziemy do recenzji gry.